Siemano, witam Was serdecznie trzecią kawusią. Naturalny trójboista, przygotowanie na P L T R A F. Ciśniemy. Śniadaniowo w dniu dzisiejszym praktycznie to samo co wczoraj, czyli grahamki w środku z sosikiem, e, kurakiem z rosołu, warzywami. No i dzisiaj zostało mi jeszcze trochę więcej kuraka obok, także dojem sobie jeszcze jakieś tam białeczko i taki posiłek wjeżdża. Dość późne śniadanie, ale w ogóle nie byłem dzisiaj z rana głodny, jakoś byłem przytkany, także późno coś takiego wpada. Trening, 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 trening. Ciśniemy na trena i... Tego dnia wypadał trening B D P, czyli bench, deadlift i pull-up. No i w benchu bardzo lekki ciężar na początek planu, czyli stówka na trzy z pauzami. Od tego sobie zaczynamy. Martwy ciąg, y, sto osiemdziesiąt kilo na trzy również, czyli również bardzo lightowo. I tutaj zmienia się to, że wykonuję w paskach serie robocze, a jedynkę robię sobie w przechwycie. Z tego względu, żeby nie obciążać dłoni, bo czułem już, że miałem naprawdę je w ciężkim stanie. No i podciąganie piętnaście kilogramów, trzy powtórzenia. Także, no wiadomo, początek planu, także wszystko bardzo łatwo wjechało. Wjeżdżamy dzisiaj znowu w zupkę gulaszową na posiłek potreningowy i powiem Wam, jak się jeszcze tak przejadła jeden dzień, to jest jeszcze lepsze, jak próbowałem. Do niej mamy klasycznie kajzerki. Powiem Wam, rogale generalnie przepyszne, a do tego chyba najbardziej pasuje takie zwykłe białe pieczywko, także coś takiego. Zapojkujemy kolką zero po eleganckim treningu. Potreningowo wjechał Bambingtoniarz, a teraz wieczorkiem wjeżdżam sobie w batoniarze proteinowe. Generalnie nic nie przegrałem z Bambingtona, byliśmy ze znajomymi, ale fajnie pograliśmy, poruszaliśmy się, w zimę zawsze to lepiej, bo aktualnie rezygnuję z wieczornych spacerów, bo jeszcze, e, lekka choroba i ten. Generalnie co, oglądamy sobie jakiś serial, więc padną batony proteinowe. Nawet nie jestem jakoś zbytnio głodny, ale żeby też nie być jakoś bardzo głodnym w nocy. Także tyle na dzisiaj, dzięki bardzo, na razie.